Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Ja jestem Martyna, a to jest kolejny odcinek z serii Monster High Challenge. Pokolenie pierwsze. I tak, jesteśmy tutaj w domku u Frankie Stein. Mamy urocze, rodzinne popołudnie już w sumie, bo z tego co widziałam jest 13, zgadza się.
Naba Yaflum Shusha.
I Viveka tutaj robi
Zimze
Shabba
późne śniadanie.
Quinarb.
Zimre.
Wiktor rano posprzątał po wczoraj, bo trochę się garów
Binkava Fermic. Goodies.
Boon.
narobiło.
Bala for Elgaba.
A Viveka teraz przygotowuje właśnie naleśniki. I będziemy sobie tutaj później wspólnie konsumować.
Calgoey.
Mamy dzisiaj takie trochę, można powiedzieć, rodzinne święto dla rodziny Steinów, ponieważ mamy Halloween.
Yaba Sabo.
I tak, to jest takie, wiadomo, dla nastolatków bardziej takie święto imprezowe, można się spotkać, tak w ogóle to Frankie kocha to święto, to jest jej ulubione święto w roku.
Oh, Boogie Gone. Labadeso Yanabi.
Ona kocha każdą tradycję związaną z Halloween i po prostu trzeba jej to wszystko spełnić,
Gaba. Derpna. Widaba.
Vush.
żeby dziewczyna była usatysfakcjonowana.
Bruna. Rom.
A propos, skoro tutaj już mamy jedzonko, zawołaj na posiłek i zjedzcie sobie razem śniadanie.
Linzel Phoebe.
Jeju, w ogóle Frankie dalej jest zbagowana z tą ręką. Ja naprawdę nie wiem, jak mogę jej pomóc. A w ogóle to Viveka musi troszkę tutaj już ogarnąć ten czosnek.
Oh, Baba Java, Flemo Shush, Ulak, Yembo, Kurash, Mash, Kaboma.
Troszkę zaniedbałam jej to ogrodnictwo. Były rzeczy ważne i ważniejsze. W ramach Halloween mamy tutaj taką imprezkę. Co prawda ja ją zorganizowałam, ale i tak jest to imprezka, wiadomo, halloweenowa. Mamy ją w ramach jakby szkoły, ale wiadomo, że w Simsach w szkole nie można urządzać imprez także. Imprezka halloweenowa odbędzie się w Ravenwood w klubie nocnym. Ja już go troszkę przygotowałam pod siebie. Imprezka się chyba o 16 zaczyna, czyli za chwilę. Wow, ale to szybko zleciało. Frankie oczywiście przebiera się w swój wizytowy strój, ma suknię po swojej babci i będziemy się, mam nadzieję, super bawić z naszymi znajomymi. Może dodaj post na towarzyskiego króliczka. O mój Boże, Jackson wysłał nam jakąś wiadomość? Hej Frankie, co mówi króliczek lodówkowy, kiedy spotyka supergwiazdę? Wyskakujesz z lodówki. Czy Jackson właśnie powiedział, że Frankie jest supergwiazdą? Umrę zaraz. To było słabe akurat, ale dam mu haha, żeby mu nie było przykro. My dostaliśmy jakieś wiadomości. Okej! O mój Boże, przepraszam, ale Dostaliśmy wiadomość od Jacksona, a pisaliśmy do Melody. Melody, wspaniale przyjaźń się z kimś takim jak ty. To było po tym dniu, kiedy dziewczyny spędziły tak super wieczór, odprowadziły się do domu, porobiły lekcje i tak dalej. I odpisał nam Jackson: Frankie, nie chcesz nauczyć się grać na gitarze? Na pewno będziesz wymiatać. Co u ciebie słychać, Frankie? Oj, on nas pinguje, my go ghostujemy. O matko. Można się zarumienić czy coś? Dajmy taką zniesmaczoną. Wyślijmy mu wiadomość, tak w ogóle. Odpowiedzmy mu na to. Do Jacksona. Przyjacielska wiadomość. Jackson, spotkajmy się i poznajmy się lepiej. Odważnie widzę. Ale jeśli wszystko pójdzie dobrze, no to Jackson dzisiaj będzie też na imprezie. Także możecie sobie tam porozmawiać pewnie, jak najbardziej. I tak, Frankie tutaj chciała sobie podbić troszeczkę jakieś umiejętności, chciała się nauczyć czegoś przede wszystkim. I w zasadach wyzwania do tego pokolenia mamy... Kurde, przed balem, bo dzisiaj jest niby ten bal maturalny, ale nie, dobra, my go olejemy. Nawet możesz sobie usiąść tutaj i porób sobie tutaj haft, bo ja już jej to zaczęłam jakiś czas temu i ona go jeszcze nie skończyła. No a w zasadach wyzwania dla tego pokolenia mamy właśnie wymaksować umiejętność haftu krzyżykowego. Więc jak najbardziej tutaj to się przyda. I tak, jak już rozmawiacie, proszę napełnijcie tę psu miskę, bo on umrze z głodu kiedyś, naprawdę. I jeszcze zanim tutaj Frankie będzie lecieć na imprezę, w ogóle w dzisiejszym dniu są jakieś 3 festiwale w świecie. I to jest dla mnie w ogóle niesamowite. Jest tak nasrane w tym kalendarzu i nie mogę tego pousuwać. Okej. Ale on dzwoni do Viveki? Ale dlaczego on dzwonił do Viveki, a nie do Franki? No pewnie, upiorne przyjęcie zaraz się rozpocznie. Możemy zaczynać. Wszystkie aktualne trwające wydarzenia zostaną zakończone. Zaczynajmy.
Okej, jestem z powrotem. I jak widzieliście, się podziało się bardzo, ale to bardzo dużo. Mieliśmy pożar w naszej szkole, ktoś ją zdemolował. Wczoraj była impreza halloweenowa, na której pojawił się z dupy jakiś nowy uczeń. Jest bardzo dużo w tym momencie tutaj do ogarnięcia. Mamy ranek, jest pierwszy dzień zimy. Już nam tutaj pod oknami napadał śnieg i nie nici na razie z ogródkowych plonów Viveki. W ogóle ja tak bardzo zaniedbałam jej ogrodnictwo. Jak wstanie, to chyba będzie to musiała ogarnąć, bo nie wiem, czy ten czosnek jeszcze jest dobry. Wiktor razem tutaj z Frankie oglądali chwilę wiadomości. No i nie wróżyło to nic dobrego. Mam nadzieję, że szkołę tutaj szybko im się uda odbudować. Najprawdopodobniej Frankie będzie chodziła chwilę do innej szkoły, ale z tego co widzę, Frankie ma tutaj ochotę porozmawiać z Simem o imieniu Jackson. Pewnie dlatego, że po prostu się zastanawia, gdzie był wczoraj, jak go nie było na imprezie. Co tak właściwie się stało z nim, nie? Bo tylko w sumie jego nie widziała. Odinstaluj. Lewo, prawo, góra, dół, skok, skok, coś w tym takiego niesamowitego. Dobra, to jest całkiem spoko wiadomość, bo nie będzie może tyle łaziła do komputera. Tak, można się pogodzić z faktem, że nie lubi gier wideo. Haftuj krzyżykowo, spoczko. I oprócz tego bardzo się zbliżyliśmy znów do Melody. Dziewczyny się świetnie wczoraj razem bawiły i mamy naprawdę się bardzo z nim, bardzo się przyjaźnimy tutaj z Melody i jestem aż w szoku, że to tak szybko poszło. Oj, zacięłaś się. I w ogóle wczoraj Frankie zapoznała się jeszcze z innymi uczniami na tej imprezie. Tutaj mamy naprawdę sporo tych uczniów, nastolatków i bardzo mnie to cieszy, bo w końcu będzie Miała więcej znajomych. Zanim będziemy tutaj snuć jakieś teorie na temat tego, kto zniszczył szkołę, Wiktor jest zmartwiony, bo jednak jego pokolenie, że tak powiem, walczyło o te prawa potworów, walczyło o równouprawnienie i tak naprawdę wszystko może się skończyć we mgnieniu oka przez ten wybryk jednego potwora najprawdopodobniej. Chociaż wiadomo, jak to jest, że normalsi lubią od razu snuć jakieś tam domysły, że to mógł być potwór, a tak naprawdę nie jest to wcale pewne. Więc tutaj ja bym jeszcze się nie ekscytowała za bardzo niczym. Koniec oglądania tego, już za dużo naraz z rana. On ty masz tutaj, jesteś całkiem zadbany, chłopie. Tak, Viv sobie tutaj sprawdza pracę uczniów, ale ja bym ci tutaj, koleżanko moja, dała odchwaszczaj.
Ah. <laughs> Oh, Zombo.
Wyprowadź na może idź pobiegać, Frankie. Dziękujemy Ci, Gwen. Laboratorium Futrosim nosiły z zamiarem przeprowadzenia kluczowych do dalszego rozwoju technologicznego badań na świnkach morskich. Tymczasem z pomocą przyszedł nam zupełnie inny gryzoń. Pragniemy złożyć wyrazy najszczerszej wdzięczności, Boże, najszczerszej <laughs> wdzięczności zwierzakowo o imieniu Gwen za umożliwienie nam dokonania przełomowego odkrycia. Czy właśnie to towarzystwo naukowe zrobiło nam eksperyment na naszym szczurze? Tak. Czy zrobili to bez naszej wiedzy? Tak. Dzwoni do nas Rosetta. Hej, to ja, to jest nasza koleżanka w ogóle z drużyny potworniarskiej. Bardziej się Frankie z nią zakolegowała na wczorajszym Halloween. I tak, hej, to ja, Rosetta, chcesz gdzieś wyjść gdzieś wieczorem? Wieczorem, czyli o 13:00? Nie. A w ogóle chcemy porozmawiać z Jacksonem. Skoro mamy go tutaj w Czekaj! Skoro mamy go, weź na smycz. W znajomych na towarzyskim króliczku. W ogóle na towarzyskim króliczku ktoś tam chyba coś wysłał. O, nasi znajomi, zobaczmy. Franki, nie musisz śmiać się z moich żartów, pośmieję się też za ciebie. Okej. Hej Franki, co mówi król? A to on mówi, odgapił od Jacksona. Przerwa obiadowa to świetny czas na poznanie przyjaciół. Kto ma ochotę na super mega przyjaźń? Sydney. Okej, Franki, wspaniale przyjaźnić z kimś takim jak ty. Jesteś urocza, Melody. Byłoby beznadziejnie, gdyby ktoś w przyszłości zepsuł ci to i owo, co nie? To jest bardzo niepokojąca wiadomość od Jacksona. Bardzo dziwna. Okej. Znaczysz tyle samo, co liczba twoich obserwujących, czyli z wielkie zero. Przepraszam bardzo, moi obserwujący to jest 150 osób. Angel, kimkolwiek jesteś, bardzo mnie wkurzyłaś, eś. Skoro mamy tutaj Jacksona na liście naszych znajomych, ja bym do niego zadzwoniła. Rozmawiaj. On śpi? Dlaczego ty śpisz o tej godzinie, chłopie? Pobawimy się trochę z naszym piesem na tle śmierdzącego gówna. W sumie Franki mogłaby zadzwonić do Melody Czy nie słyszała już o po prostu tych wieściach? Zapytaj się jej, czy właśnie nie słyszała już o tym, co się stało. O nie! Szwa się jej naciągnęła. Będzie musiała troszkę się tutaj podreperować dziewczyna. I może zjemy sobie wspólnie obiad z rodzicami. Kocham to, że w ogóle Viveka chodzi cały dzień w tej swojej piżamie. Ona jest hot, ja to wiem, ale Melody zrobiła jakiegoś tutaj mega popularnego posta na Stworzeskim Króliczku, że po prostu no, wszyscy się z tego śmieją, więc my też nie będziemy gorsi, tym bardziej, że Frankie chce się troszkę zbliżyć do Melody, bo jak wiecie, Frankie ma na niej małego crusha. Niech one się spotkają. Właśnie, co u ciebie słychać, Melody? Niech one się może spotkają, bo jest świetny, śnieżny dzień. Może niech obgadają sobie jeszcze pewne kwestie właśnie na świeżym powietrzu. Kto to do nas przyszedł? Don Lotario! Po co? Przyszedłeś wyrywać Vivekę? Do widzenia. Nakrzycz na niego. Watzit, nakrzycz, proszę. No i jesteśmy już razem z Melody na dworze. Co prawda tutaj, gdzie Melody mieszka, nie ma jeszcze śniegu. Frankie mieszka trochę w innej dzielnicy miasta i jest to bardziej taka dzielnica, no myślę, chłodniejsza, w coś podgórzysty klimat, więc tam już śnieg napadał. Tu jeszcze wszystko jest zielone. I jesteśmy właśnie razem z naszą przyjaciółką. Frankie, miałaś jeść, bo byłaś głodna ponoć. Rozmawiaj z nią o cennym wspomnieniu, na przykład wczorajszej nocy. <laughs> Jak było świetnie na tej imprezie. Może obejmij ją po przyjacielsku, sprawdź, jak się ma.
Binabi!
Oj nie, przyznaj się do marzeń o obiekcie uczuć. Frankie, nie rób tego, nie rób tego. Jeszcze tego nie rób. Zainteresowania może nie.
Simonis Arrow.
Pogawędka na przykład.
Soda.
Czy można jakoś tutaj opowiedzieć jej o historii?
Lena.
Chyba jest taka opcja.
Telvajero Ufra.
Historię, dokładnie. Opowiedz dramatyczną historię. Opowiedz jej, co dzisiaj rano po prostu obejrzałaś w telewizji. W ogóle przez przypadek wzięłam naszego psa.
Lob Abgor.
I on tutaj jest. Zawołaj go. Niech nie będzie tu sam.
Mamina Galpa.
Ależ ona się telepie.
Viviteb.
Czy możemy sobie zamówić na przykład bubble tea? Zamów napój. Bubble tea z mlekiem taro. Myślę, że Frankie wzięła taro. Ja sama uwielbiam taro. Szkoda, że nie możemy zamówić też Melody. Możemy się też z Melody przejechać tutaj na kolejce albo na diabelskim młynie. No to nie jest głupie. Chociaż ta kolejka bardziej mnie kusi, bo ona jest taka mroczna. Myślałam już, że będzie pić normalnie. Pomyliłam się. Ej, gdzie jest nasza dziewczyna? Znaczy, okej.
W swoim żywiole. O nie. Co powiedzieć? Frankie bardzo stara się nie wpaść w panikę, ale obiekt jej uczuć stoi tuż obok. No co ja mam ci powiedzieć? No przykro mi. <laughs> Musisz z tym walczyć. Przejedź się z Melody. Przejedźmy się na tej kolejce. Nasz pies chce zamówić bubble tea. On jest taki uroczy. I co? Będą po prostu jechać, tu się nic chyba nie... Ale tam dźwięki są zapodawane. Takie mroczne. Szybko. Niezbyt to wyglądało efektownie, ale okej. Czy możemy coś tutaj jeszcze porobić? Ja bym bardzo chętnie, może zrobimy sobie razem zdjęcie. Zrób zdjęcie zabawne. Zróbmy zabawne zdjęcia. Skoro już tutaj jesteśmy i to jest nasz wypad z przyjaciółką, to czemu nie? Chodźmy tutaj do Melody i zaraz zobaczymy, jak te zdjęcia wyszły. Jestem mega ciekawa. I co? I jak wyszły? Ale takie wygląda na to, że dziewczyny się tam śmieją, więc całkiem spoko. <laughs> I ja myślę, że na dzisiaj to będzie tyle w tym odcinku. Podziało się dużo, więc mam nadzieję, że Wam się podobało. I tak jak no, myślę zawsze, zostawcie coś po sobie, zostawcie lajka czy komentarz. Jeśli chcecie być na bieżąco z tą serią, to koniecznie zasubskrybujcie ten kanał. No i widzimy się w następnych. Pa, pa!
Ah, Zaborba.